Taką trasę można planować na kilka sposobów. Najlepiej jest po prostu użyć aplikacji ABRP, czyli A Better Route Planner. I teraz jak uruchamiamy sobie tę aplikację, ona nam pokazuje wszystkie ładowarki. Jak sobie tutaj przybliżymy, to będziemy widzieć tutaj więcej tych ładowarek. O, jeszcze więcej. Za każdym razem tu nam pokazuje coraz więcej tych ładowarek. Wskazujemy teraz, dokąd chcemy jechać. Czyli klikam dokąd, wybieram sobie Silesia Ring, bo tam akurat jadę dzisiaj. Tu w samochód mam ID5 77 kWh, mówi, że mam 90% akumulatora. Klikam teraz, że szukam, jaka ma być trasa. I ta aplikacja od razu pokazuje mi, że będę jechał 307 km, 3 godziny 44 minuty i żebym się podładował w Radomsku na stacji Greenwaya z 37 do 46%. To mi się nawet nie opłaca. Na miejsce dojadę z 13%, więc to akurat mi zupełnie wystarczy, żeby dojechać potem do jakiejś lokalnej ładowarki, więc ja po prostu będę jechał wolniej, nie będę jechał 140, tylko pojadę sobie stówą na przykład i dojadę na miejsce na jednym ładowaniu. Ale akurat tej aplikacji bym polecał Wam do tego, żebyście planowali sobie trasy. Ewentualnie możecie użyć jeszcze aplikacji PlugShare. Tutaj zobaczcie, PlugShare, tam to jest ABRP, żebyście zapamiętali też, jak te aplikacje się nazywają. I teraz jak mam aplikację PlugShare, to w tej aplikacji też mamy tutaj dokładne mapki. Ja akurat już sobie obczaiłem, że w Strzelcach Opolskich mam szybką ładowarkę i tutaj w okolicy trasy, którą zamierzam przejechać, mam mnóstwo różnych ładowarek, więc o, tak wygląda mapka z PlugShare, ładowarek samochodów elektrycznych. Ładowarek jest naprawdę sporo. Tak jak widać, nie ma co się przejmować, można takim samochodem spokojnie jechać i po drodze będzie się gdzie naładować.